Kolejne pytanie z serii pytań o pieniądze, o przyciąganie obfitości do swojego życia. Więc nie wychodzę z narzekania, nie mam pieniędzy, chcę pieniądze. Tylko wychodzę z pytaniem, otwieram się, proszę wszechświat o pokazanie mi możliwości otrzymania tych pieniędzy. Kochani, jeżeli prosisz wszechświat o miłość, obfitość, bo cokolwiek możesz tam wstawić w miejsce pieniędzy. Miłość, zdrowie, dom, rodzinę, wakacje, urlop, cokolwiek. Ale poproś o to wszechświat. Zatrzymaj się, weź kilka głębokich wdechów. Więc bawcie się tymi pytaniami, ale pamiętajcie, pracujcie z nimi przez miesiąc, 3 miesiące, po 30 razy dziennie. Nie klepcie tego jak różaniec w kościele, tylko kilka głębokich wdechów, zatrzymajcie się. Rano jak wstaniecie, wieczorem przez ten, w ciągu dnia. Co mogę dziś zrobić, co przyniesie mi pieniądze już dziś? I zobaczcie, jak one was otworzą. Pamiętajcie, pieniądze lubią radość, lubią ekscytację. Im o czymś bardziej myślisz, im czegoś bardziej pragniesz, to wychodzisz z pozycji braku, niedostatku. A im jesteś bardziej radosna, uśmiechnięta, szczęśliwa, to pieniądze do ciebie przyjdą, to miłość do ciebie przyjdzie, bo ekscytacja, radość przyciąga wszystko do swojej przestrzeni. Katarzyna Kawczyk, facylitator accessbars.